Międzynarodowe Targi Techniki Motoryzacyjnej Automechanika Istanbul to wyjazdowa edycja frankfurckiej Automechaniki, czyli jednej z największych imprez branży warsztatowej i serwisowej w Europie. W tym roku ta trzydniowa wystawa zgromadziła prawie tysiąc pięćset wystawców z czterdziestu krajów świata. Trzon wystawy stanowiło wyposażenie serwisowe, z którego często korzystają również warsztaty montujące instalacje L P G. Jak bowiem pracować bez podnośników, analizatorów spalin czy innych urządzeń diagnostycznych. My jednak poszukiwaliśmy na wystawie firm zakorzenionych w branży L P G nieco bardziej. Mimo sporego apetytu na gazowe nowości, musieliśmy zadowolić się ofertą świec zapłonowych do silników zasilanych L P G, produkcji firmy N G K oraz pokrowców na koła zapasowe. Nie ma jednak co się dziwić tak małej frekwencji firm z branży gazowej, bowiem typowo gazowa impreza Gazterki odbywa się w Stambule we wrześniu. Wtedy nasze polowania będą na pewno bardziej owocne.